Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie i to, co teraz widzicie, to jest trzecia już z kolei część serii Metroid Zero Mission i ostatnim razem skończyliśmy sobie w miejscu, które się nazywa Norfair i tym razem komentarz nagrywam, uwaga, na żywo. I nie przesłyszeliście się, drodzy widzowie, i wydostajemy się z tego jakże gorącego miejsca i wędrujemy nową drogą, by móc poszukać jakichś innych broni oraz przedmiotów, które nam się oczywiście przydadzą podczas dalszej przygody. I teraz zmierzyliśmy w kierunku Brinstaru i mam teraz na sobie słuchawki z mikrofonem, które naprawdę bardzo lubię, ponieważ dzięki nim jest bardzo dobra jakość dźwięku z gry oraz jakże i mojego nagrania głosu. Naprawdę lubię te słuchawki, przyzwyczaiłem się szybko do nich, ponieważ ja już je wcześniej nosiłem, ale ja ich nie mogłem znaleźć, ale wygrzebałem w mojej szafie i jakoś się znalazły. Jest wszystko git majonez, jakby to powiedzieć. Dobra, lecimy sobie tutaj, zabijamy przeszkody i jak nic więcej, strzelamy, wojujemy, tak jak tylko potrafimy. Dobra, ten tutaj i się udało zrobić wszystko bez faila tutaj. Tutaj też, bo to było zbyt łatwe. <laughs> Dobra, zmierzamy sobie na dół, ponieważ wędrujemy do nowego miejsca, a tym nowym miejscem jest oczywiście kraina zwana jako Kraid. I w tamtej krainie zdobędziemy nowy przedmiot, który jest według mnie jednym z najfajniejszych, ponieważ od niego czuć prawdziwą moc. Dobra, tutaj zabić tego walonego nietoperza. Jest git. Okej, i chciałem wam powiedzieć, że ten Metroid jest taką grą, że wymaga on od nas po to, żebyśmy popełnili tam kilka błędów, wpadając, nie wiem, na przykład do lawy i takich tam podobnych rzeczy. I naprawdę to jest czasami potrzebne, żeby móc zdobyć kolejne przedmioty. Szczególnie to jest ważne, nie wiem, w jakimś speedrunie, czy tam, nie wiem, w tasach, czy cokolwiek takim podobnym. Okej, potem zwijamy się tu w kuleczkę, dostajemy się z formy kulki i szybko idziemy i zabijamy przeszkody i otwieramy te niebieskie drzwiczki. Okej, poczekajmy chwilę, żeby ten stworek sobie przebiegł, żeby nas nie skaleczył. Okej. Celujemy jak możemy. Tak jak popadnie! Wow! Ledwo co abym faila zrobił. Naprawdę się stresuję, nagrywając komentarz na żywo i jednocześnie grając jak tylko potrafię, ponieważ to czasami może być naprawdę frustrujące. Okej, tutaj oczywiście zwykły laser się nie przyda, tylko rakieta. Dobra, skaczemy, zdobywamy przedmioty.
Dobra, jesteśmy w miejscu nazywanym jako Kraid i bardzo lubię to miejsce za muzykę, ponieważ ta muzyka jest naprawdę fajnie podremiksowana i panowie z Nintendo naprawdę podołali tym wszystkim problemom, żeby móc zrobić dla nas coś dobrego. Naprawdę chwalę taką pracę i mimo to, że seria Metroid została stworzona tak naprawdę przez Intelligent Systems i nie wiem, czy ta firma jest jeszcze aktywna, ponieważ ja nie wnikałem typowo w te sprawy. Sami o co wiecie, o co biega. Wiecie, byłem zbyt leniwy, kurde, no. <laughs> No dobra, okej, udało się. I teraz zmierzamy w kierunku pewnego mechanizmu, który musimy aktywować po to, żeby uruchomić pewne urządzenie, które nam pomoże dostać się do kolejnych przedmiotów. Okej, się udało. Nie skoczyć w lawę. Udało nam się nie skoczyć w lawę, okej. Podstawiamy bombkę i się chyba udało, o ile mi się zdaje. No jasne, że mi się udało i... Dobra, tutaj wędrujemy, otwieramy drzwiczki i jest git majonez. I aktywujemy mechanizm. Proszę bardzo, wystarczyło się zwinąć kuleczkę i jest wszystko pozamiatane tak jak należy. I to jest jakiś dźwig i dzięki niemu zdobyliśmy drugi z kolei Energy Tank. Okej. Dobra, warto sobie zapisać grę, ponieważ może być, wiecie, ciężko. <clears throat> Okej, wybaczcie mi za te nieodzywanie się, ponieważ musiałem nabrać oddechu i się bardziej skoncentrować, żeby, wiecie, jakoś normalnie funkcjonować podczas gry. Okej, i tutaj mamy walkę z kolejnym minibossem i on tak naprawdę jest bardzo prościutki do załatwienia, ponieważ wystarczy szybko uciekać, zanim jego głowa zdoła nas pożreć. I jak wystawi on głowę, to trzeba celować na niego słaby punkt, najlepiej rakietami, ponieważ mu to szybciej odbiera zdrowie. I sami widzicie, że to jest prawdziwy argument, który wcześniej podałem. I jak już wcześniej wspominałem, większość Metroidów to są same naprawdę dobre kawałki, zarówno na prawie wszystkie konsole Nintendo, ponieważ o żadnych Metroidach na Wii U jeszcze nie słyszałem, ale prawdopodobnie ma coś tam wyjść, ale jest bardzo małe prawdopodobieństwo, ponieważ jeszcze nie podano pierwszego wzorowego gameplaya i tak dalej. I muszę wam szczerze powiedzieć, że i mam jeszcze do was jedną sprawę, że ta gra ma trochę podobny silniczek do Metroid Fusion, czyli gry, która została wydana w 2002 roku przed Metroid Zero Mission, którego teraz wykonuję i Muszę szczerze przyznać, że ta gra ma bardzo podobny silniczek do tej gry, o której wcześniej powiedziałem. I jednak ten silniczek jest troszeczkę zmieniony, ponieważ tutaj moim zdaniem sterowanie jest troszeczkę lżejsze. I na początku, właśnie co do sterowania, na początku mi było trudno ogarnąć między innymi szczególnie skoki ścienne, ponieważ ciężko mi się je na początku wykonywało. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś szybko patrzę, jakimś cudem ogarnąłem te skoki ścienne, ja patrzę, wow, co tak szybko? Naprawdę, to podziałało. Takie czasami ciągłe granie w gry, ponieważ gdy dużo razy się gra w jakąś grę, to się kształtuje własne umiejętności, ale to wiecie, czasami jest niezdrowo grać dużo w gry, no wiem, o co wam chodzi, wiem, <laughs> też czasami tego nie lubię, ale jakoś trzeba się uporać, niestety. Okej, i w tym odcinku już wam mówię, mam nadzieję, że zdołam skończyć cały Kraid i tutaj sami widzicie, okej, przedostaliśmy się do pomieszczenia o tego, do safe roomu, a tutaj zaraz coś wam pokażę. Proszę bardzo, ukrył się nam sekrecik, który naprawdę łatwo można było przegapić. Proszę bardzo, missile tank, acquired i tak dalej. Okej, zwijamy się w powietrzu w piłeczkę, żeby było szybciej. I właśnie, będę grał jak najszybciej, ponieważ czas ukończenia gry bardzo zależy od jej, ponieważ czas grania w gry bardzo zależy od jej ukończenia i gdy ukończymy grę w jak najszybszym czasie, to otrzymamy, już wam mogę na spokojnie zdradzić, więcej zdjęć do galerii, którą możemy odblokować, przechodząc grę jak najszybciej, chociaż półtorej godziny, a przejście gry w półtorej godziny to wydawało mi się trochę niemożliwe, ponieważ ja przechodziłem najmniej grę w 2 godziny i 22 minuty, tak więc to trochę mi zajęło, ale ja akurat postaram się metodą prób i błędów przejść tą grę dla was jak najszybciej, by pokazać wam, jak ona mniej więcej cała wygląda. I okej, mapa Kraidu została zaktualizowana w naszym stroju mocy i tak dalej. I dobra, uruchamiamy sobie ten przesłodki gadżet, bardzo mi się on podoba. Widać, czuć od niego moc, muszę wam szczerze powiedzieć. Okej. Tutaj sami widzicie, było kolejne działko rakiet i tak dalej. I nie mogłem go zdobyć, ponieważ nie zdobyłem umiejętności wysokiego skoku, która by mi umożliwiła skoczenie na dźwig, a bez tego nie ma przebacz, <laughs> bym tak powiedział. Okej, tutaj, o ile pamiętam, o ile się nie mylę, tutaj trzeba było podstawić bombki i... Dobra, bombka, zwijamy się w kulkę. Tak jak na Metroida przystało. <laughs> Okej, podsadzamy, podsadzamy, żeby było fajnie, żebyśmy się mieli z czego cieszyć. Dobra, tutaj wezmę się na górę.
Okej. Oj, tutaj tego stwora cholernie nienawidzę, ponieważ tutaj nie dość, że musimy strzelać tymi rakietami, to naprawdę aż szkoda mi się robi. Naprawdę dużo ich marnujemy, ale panowie specjalnie tak dali, żeby, wiecie, jakoś utrudnić rozgrywkę i żeby gra wyglądała nieco ciekawiej. I tutaj ten sekrecik nie miałem z nim problemu, ponieważ był całkiem łatwo schowany. I dobra, tutaj zlatujemy sobie na sam dół i wędrujemy sobie do naszego takiego głównego bossa, który wam powiem, ofiaruje nam jakąś nową umiejętność. I właśnie, i tutaj tutaj będzie trochę dziwne zdobywanie znajdźki. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Otóż mogłem tutaj, tam po lewej widzieliście, mogłem wejść, po prostu się wspiąć i zwinąć się w kulkę. A nie, jednak nie mogłem, ponieważ tam były takie bloczki, które się natychmiast rozwalały i nie mogłem przez to zdobyć znajdźki, ale i właśnie tu naprawdę ciężko mi było zdobyć tą znajdźkę, ponieważ nie kumałem, o co tutaj tak naprawdę chodzi, a jednak sami widzieliście, że wystarczyło podłożyć kilka bombek i widzicie, ile mały detal zmienia wszystko. Że naprawdę musiałem się natrudzić nad szukaniem tych wyrzutni szybkości, czy cokolwiek co jest. Okej, dobra, tutaj sami widzicie, tutaj znowu są jakieś tajemnicze bloczki i to świadczy o tym, że zdobędziemy kolejny nieznany przedmiot i zaraz się przekonamy, jaki to będzie przedmiot. Dobra, tutaj, okej, unknown item numer 2. I tutaj wszystkich tych nieznanych przedmiotów jest tak naprawdę 3, ponieważ tutaj już zdobyliśmy drugi i został nam jeszcze jeden. Okej, tutaj zastanawiałem się, <laughs> czy wzmocnić energię i zdecydowałem się, że to zrobię, ponieważ chciałbym trochę mieć rakiet na inne wyzwania. I zdradzę wam teraz, że jesteśmy już blisko naszego przeciwnika, którego musimy po prostu zniszczyć, aby móc uratować, to znaczy nie uratować, tylko powstrzymać kosmicznych piratów i innych takich złych istot i tak dalej. I okej, tutaj wystarczy się spokojnie naładować. Popatrzcie, ja na tych przeciwników znalazłem prostą taktykę. Ja po prostu ładuję charge beam na takich, to jeszcze dwa razy trzeba, a tutaj wystarczy raz i już jest po wszystkim. I tak ciągle aż do ostatniego przeciwnika. I w ten sposób zaoszczędzicie sobie więcej zdrówka. I okej, tutaj jeszcze miałem trochę przeciwników na głowie i to już był ostatni. Wędrujemy sobie przez safe room i zapiszmy sobie grę, żeby było później łatwiej, żebyśmy później mieli w razie potrzeby się odnowić i tak dalej. <laughs> Okej. I wędrujemy sobie dalej do naszego bossa.
Wywalamy otwór i lecimy tutaj. Okej, i mamy takiego typowego strażnika, jest nim oko, proszę bardzo, rakietka. I proszę bardzo, i centralnie w oko musiałem mu strzelić. Okej, i jest to nasz taki pierwszy główny boss i on się nazywa Kraid i właśnie od jego imienia wywodzi się nazwa tej krainy. I na tego bossa, ten boss może być czasem, muszę wam przyznać, trochę wymagający, ponieważ on może rzucać tymi swoimi pazurkami i one mogą wam trochę zdrowia odbierać i musicie celować w te jego trzecie oko, które znajduje się na jego głowie. Jest ono właśnie na samej górze i trzeba jak najszybciej także celować w jego głowę, ponieważ w jego paszczę, przepraszam, i to mu będzie odbierać zdrowie. I sami popatrzcie, proszę bardzo, strzelamy w pazur, żeby nam nie przeszkadzał i tym sposobem, jakże szybkim, powstrzymaliśmy Kraida, który mógł nas po prostu zniszczyć. I proszę bardzo, byliśmy właśnie w tym miejscu i uaktywniła nam się pierwsza głowa. I dzięki temu aktywowaliśmy przejście do miejsca, w którym są produkowane metroidy na ogromną masową skalę. Niebezpieczne, no nie? <laughs> Okej. I kurczę, ktoś mi musi przeszkadzać ze Skype'a i zdobyliśmy moją ulubioną umiejętność. Jest nią Speed Booster i zaraz wam pokażę, dlaczego ją tak po prostu uwielbiam. Okej. I będziemy mogli szybciej zniszczyć bloki i tak dalej. Odnówmy sobie energię, żebyśmy mieli więcej broni. Okej. Ktoś mi kurde mać musi spamować już na Skype'ie, chyba zaraz go wyłączę. I proszę bardzo, Booster activated, fuck yeah. Lecimy! Rozwalam przeciwników. Proszę bardzo, to co teraz robię, to jest tak zwany Shine Spark, czyli jakby to nazwać? Skok od Speed Boostera. <laughs> Tak bym to prościej nazwał. Okej, zapiszmy sobie po raz kolejny grę i już powoli zmierzamy do końca tego odcinka, ponieważ już niebawem będziemy kończyć nasz kochany Kraid, który po prostu przynosi wiele emocji, szczególnie z bossem. Okej. Sami widzicie, mam 85 rakiet i 99 życia, <laughs> tak bym to nazwał. Okej, tutaj wyważamy sobie przejście, żeby było wygodniej i tak dalej. Okej, i jeszcze się tutaj cofnę po jedną znajdźkę, która była dosyć prosto ukryta. Okej. A i właśnie, i jeszcze się myliłem co do długości odcinka, za to was naprawdę bardzo przepraszam, ponieważ tutaj jeszcze zdobędziemy nowe umiejętności, przedostając się do Norferu. I zaraz wam niebawem pokażę, jakie to będą umiejętności. Okej, tutaj chciałem zrobić Shine Spark po prostu bokiem, ale mi się nie udało, ponieważ się trochę zagmatwałem. Okej, szybko się wydostajemy i... Dobra, kolejna cutsceneczka, miłego oglądania.
Okej, to wydawało się troszkę takie nie do zrozumienia, ponieważ tutaj były takie typowo same obrazki, ale tutaj mogę wam już na początku wyjaśnić, że w tym fioletowym statku znajdował się jeden z kosmicznych piratów, jeden z najbardziej znanych z całej serii Metroid i to był tak zwany Ridley, czyli smok z kolczastym, czy tam spiczastym ogonem, jak to woli, który ten jego ogon naprawdę umie zdziałać ogromne cuda. I są to naprawdę złe cuda. <laughs> Nie polecam wam. Okej, tutaj już sami widzicie, przedostaje się do Brinstaru i zmierzamy aż do Norferu. Już po raz kolejny wam to mówię. Okej, tutaj pokażę wam, jak zdobyć pewien sekrecik i naprawdę on był łatwo ukryty. Proszę bardzo, wystrzeliło nas, Speed Booster, lecimy. I proszę bardzo, Missile Tank acquired, fuck jej. Dobrze, i tutaj... A i właśnie, tutaj zdobyłem pewną znajdźkę w dosyć specyficzny sposób i ten trik może być troszeczkę zaawansowany dla was. Proszę bardzo. Jest to tak zwane wybicie z bomby i polega on na tym, że trzeba podstawiać bombę zanim poprzednia zanim trzeba po prostu podstawiać bombę, gdy poprzednia już wybuchnie i w ten sposób możecie się dostać na wyżej położone tereny. I mam nadzieję, że to wam też trochę pomoże w szybszym ukończeniu gry. Okej, tutaj znaleźliśmy kolejny sekret i dobra, tutaj specjalnie szybko strzelałem, zamrażałem te przeszkody, żeby one się nie odmroziły, ponieważ one odmrażają się po jakimś czasie i trzeba jeszcze raz potem strzelać i się męczyć. Ale tak to już jest wszystko grane. Dobra, i tutaj akurat chciałem użyć speed boostera, ale mi się nie udało. Proszę bardzo, ja się rozpędziłem i kurde klapa. No trudno, ale jakoś też się da normalnie przejść, nie trzeba nic kombinować. Dobra, i tutaj specjalnie się naładowałem z Charge Beama, żeby nie mieć do czynienia więcej z przeszkodami. I dobra. I lecimy sobie do naszego gorącego jakże Norferu. Dobra, i tutaj jest ta sama droga. Oj, złe wybicie z bomby. I teraz wam pokażę dosyć fajny skrót. Nie trzeba się męczyć z tam przeskakiwaniem. Proszę bardzo. I ładujemy się ze Speed Boostera, zatrzymujemy się, Shine Spark i proszę bardzo, kontynuujemy sobie nasz bieg. I tym sposobem możemy się dostać do kolejnego przedmiotu, który znajduje się na niżej położonych terenach Norferu. I okej, specjalnie tutaj skakałem, żeby się nie rozpędzić ze Speed Boostera, a gdybym... I zapominam często, że tu jest ta lawa i ten stwór i często mam trochę problemy z tymi frajerami.
Okej, tutaj lecimy sobie po kolejny przedmiot. Okej, ładowałem się tutaj z Charge Beama i mogłem tutaj użyć rakiet, ale ja wolałem trochę zaoszczędzić tylko na tego zielonego, ponieważ tutaj trzeba mu było oddać dwa strzały pod rząd. Okej. Otwieramy sobie czerwone przejście i co zdobędziemy zaraz? Okej, zdobyliśmy najwyższy skok i to nam umożliwi skakanie na najwyższą odległość i także umożliwi nam skok podczas gdy jesteśmy kuleczką. Okej. I dobra, tutaj już akurat <laughs> używałem rakiet. Okej, tutaj oddałem mu dwa strzały pod rząd. Okej, lecimy, lecimy. Dobra. I zaraz się zbliżamy powoli do końca tego odcinka. Okej, <laughs> tu zlamiłem troszeczkę. No, każdy ma prawo przecież. <laughs> Okej. I co oczywiście tutaj będzie? I okej, tutaj będzie jakiś robal, który uniemożliwi nam przejście do dalszych terenów. Okej. Dobra, i będziemy sobie na kolejnym posążku. I wskaże nam drogę. Okej, będziemy musieli wydostać się z Norfair'u i przedostać się do Brinstaru i biec aż na jego sam szczyt, by zdobyć coś nowego. I sami widzicie, mamy już równo 100 rakiet i z czego ja się tutaj naprawdę bardzo, bardzo cieszyłem. I okej, tutaj wam pokażę dosyć fajny skrócik, który nam pozwoli na szybsze ukończenie gry. Mały detal, ale zawsze coś, <laughs> jak to się mówi. Dobra, tutaj się rozpędzałem ze Speed Boostera. Proszę bardzo. Biegniemy, biegniemy, zatrzymujemy się, Shine Spark i proszę bardzo. I już po wszystkim, tak się wydostaliśmy z Norfairu. Okej, tutaj już nie chciało mi się zapisywać na safe roomie, ponieważ chciałem, żeby odcinki były trochę ciekawsze. I tutaj chciałem normalnie... O, tutaj chciałem w tym miejscu użyć Speed Boostera, no ale no wiecie, nie udało mi się nabrać odpowiedniej prędkości. Tak więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, cześć i czołem.